Wstyd towarzyszył mi od zawsze, bo nie urodziłam się w bogatej rodzinie, bo moje dzieciństwo było naznaczone alkoholizmem ojca i biernością matki. Wstyd, że mam krótkie włosy, a chciałam długie. Wstyd powodował, że byłam niewidzialna przez całą podstawówkę i gimnazjum, nie mając znajomych i wzdychając do tych, którzy byli popularni. Potem trafiam do liceum i wstydzę się, że wolę rozmawiać i spędzać przerwy z chłopakami, bo dziewczyny, zwłaszcza te licealne, są wredne. Ale rodzi się w mojej duszy i mojej głowie co innego. Bunt. Bunt wobec wrogich docinków nauczycieli. Bunt wobec rodziny. Bo mówisz, co uważasz za słuszne. Nie chodzisz do kościoła, bo uważasz, że to grupa facetów prawiących farmazony, ale nadal ci wstyd. Dlaczego? Wyjeżdżam do dużego miasta i nie czuję się ładna, atrakcyjna. Marzę, że znajdę bogatego męża, który uratuje mnie przed byciem tanim pracownikiem, który będzie twoim wybawicielem. Wstyd, bo masz duży nos. Wstyd za niski wzrost. Wstyd za brak polotu. Wstyd za brak przebojowości. Wstyd za to, że istniejesz i furia, że rodzice sprowadzili cię na ten świat. Budzę się z nim, jem. Staram patrzeć ludziom w oczy. Chociaż dalej mi towarzyszy.